Czła, czła.
Torbarz Budzyński.
I witamy was bardzo serdecznie.
Serdecznie z Kielc.
Tak, dzisiaj są eliminacje do Mistrzostw Europy Juniorów. Ja jestem w końcu sobą, bo zjadłem kawałek Nutelli, lecz kawałek, łyżkę Nutelli, troszkę się podładowałem. Fajnie wszystko wychodzi, dzisiaj mam formę życiową. Możecie sobie zobaczyć.
Jak to zawody?
Co zawody? Zawody zawodami, słuchajcie. Forma formą. Eee...
Pokaż te prążki.
Bum. Pa. Bum. Także jest zajebiście, naprawdę udało mi się uzyskać, tak, właśnie.
Piękności przyszły.
Udało się, ale bardziej skup się na mnie, okej?
<laughs> Dobrze.
Udało nam się uzyskać maksymalnie formę, jaką mogłem w ogóle zrobić w tym roku. Czy czwórki są całe pocięte, czwórki są pocięte, tyłek też jest pocięty. Także waga pokazała, mogę powiedziała, pokazała jeszcze dziewięćdziesiąt, tak, dziewięćdziesiąt trzy osiemset.
Dzisiaj miałeś jeszcze mniej, nie?
Zmierzyli mnie centymetr niżej, yy, tak jak, tak, ale na szczęście Krzysztof to przewidział.
Co się równa kilo mniej na wadze.
E, I na weryfikacji miałem tak naprawdę dziewięćdziesiąt cztery dwieście, także dwieście gramów musiałem raptem zbić. No to to wyplułem, zrobiłem, tak, i zrobiłem raz to i, i udało się zrobić idealnie dziewięćdziesiąt cztery centymetry, tak.
Zrobiłeś dwa razy siku. Równiutko. Zajebiście.
Bardzo, jestem bardzo zadowolony.
Dobrze. Się?
Słuchajcie, moja dziewczyna jest taka kochana, że kupiła mi cały wór słodyczy. To się nazywa miłość.
Ale Bartek, ty jeszcze masz Mistrzostwa Europy, więc jeszcze dopiero wiesz kiedy.
Tak, ale no... No tak, ale jeden dzień po się ceny chyba nikomu nie zaszkodzi.
Dobrze.
A teraz sobie bierzemy, słuchajcie, takie fajne pączusie.
Ja osobiście wolę Lidla, bo w Lidlu są takie bułeczki z wiśnią.
Lidl też jest dobre.
Idealne, idealne. Le... Tak, są takie bułeczki z wiśnią, z morelą, z jabłkiem. Mega zajebiste, spróbujcie, ale bardzo kaloryczne.
A my właśnie, słuchajcie, jesteśmy po ładowaniu.
I z tego to miejsca.
Przez super pizzerii. I z tego to miejsca chcemy was zaprosić na kolejną edycję kursu, która odbędzie się yy, wtedy i wtedy, gdzie i gdzie.
Na kolejną edycję.
I to wszystko wam powie Krzysztof.
No tak jest, tak.
Ja swoją właśnie rolę powiedziałem, tak?
Tak.
Zaprosiłem was ogólnie.
Do Lublina to zapraszamy na październik.
O tak, już.
pierwszego października zapraszamy na kurs trenera personalnego.
W październiku. W Lublinie.
pierwszego października, cztery weekendy. Zobaczcie, z jakim typem będziecie mieli zajęcia.
O!
Zobaczcie, jaka kocha. Chcecie mieć taką kochę, to zapraszamy pierwszego października.
To, ale to, no właśnie, no, powiem wam, że w ogóle brzucha nie robię.
Powiem wam co jak.
Taki ma, pan mamy patencik, że w ogóle nie robię brzucha, a brzucha mam.
Taki patencik, że działają.
Tak, oczywiście tak. Znaczy to widać po medalach.
Medalista, chłopak na medal.
Tak.
<laughs> Chłopak na medal. O, kwasek cytrynowy.
Nowe patenty, słuchajcie.
Jakieś podobno nowe patenty działają. <laughs>
<laughs> Nowe patenty, słuchajcie. Wszystkiego się dowiecie na kursie.
Takie patenty. Kto wie, ten wie.
Tak. To ma wiedzieć, ten wie, no.
Kurde, guma turbo. Nie do wiary, pamiętacie gumę turbo? Gimby nie znają. Guma turbo. Kształt te same, ciekawe czy smak ten sam. Aż sobie wezmę. Chcesz gumę turbo?
To były, to były nowe patenty.
Nowe patenty, guma turbo.
<laughs> Nowe patenty. Tur, tur, turbo, tu, przed rozgrzewką, turbo taki wiesz, turbo rozgrzewka.
Turbojety.
No bo śmieszne w ogóle myślę.
Nie było, nie, Bartek, dowcipy nie wychodzą na redukcji.
Nie, nie słowo, nie. Chociaż teraz powinno być lepiej, no bo się najadłem.
Hmm. No jadłem.
I teraz jest Bebzol Pose, tak?
Vacuum. <laughs> Bebzel pose, vacuum pose, Palbonit pose.
Beb... Palmoli, palmoli. Ale nie, wina nie będę pił, nie? Żeby się odwodnić, nie padł.
No nie twoja wina, Bartek. Że nie będzie twoja wina.
Podobno wiecie, są takie patenty, żeby pić wino, ale my tego nie, nie praktykujemy, bo my nie pijąc od, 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 znaczy od jakiegoś czasu. Ja już nie piję, słuchajcie, od stycznia, od pierwszego roku. Od, od pierwszego stycznia.
Żebyście wiedzieli, w jakich warunkach ja z Budyniem się poznałem, to lepiej tego nie opowiadać po prostu.
O Jezu. No to <laughs> dowiecie tego na kursie.
<laughs> To to nie miał nic wspólnego w ogóle ze sportem, no ale...
I to ogólnie jest związane właśnie z tematyką zajęć, tak?
To była, to były Noc Kultury, tak? Nie.
Tak, to była Noc Kultury dwa tysiące trzynaście chyba wtedy.
Noc Kultury. Albo dwanaście, albo trzynaście.
No, dwanaście trzynaście.
To były czasy, nie?
Trwa aż do dzisiaj, no.
<laughs>
Się przyczepił mnie, zobaczył we mnie normalnie taki potencjał, mówi, ty!
Ty będziesz na scenie.
Było tyle osób, a nagle tak wszystkich, ty!
Rodgarną. Ty!
A on był taki wtedy duży, wiesz, sto dwadzieścia kilo na masie, gruby taki, ja lubię.
Na, gru na grubasie.
dwieście, dwieście na serię brał, na klatę i ty! A ja taki chód dostałem wtedy. Ja?
Chudzina taka bidula.
Uuu, tak, tak ja!
<laughs> Pokażemy zdjęcia.
Tak, pokażemy zdjęcia i pokażemy wszystko.
Mam te twoje zdjęcia, chudzina.
No, chudzina, ale był szczypior.
No.
A jakie prążki były na nodze, co?
Da.
No, <laughs> ale... Bo ja wiesz, chudo, chudokościsty jestem, nie? <laughs> Jest życióweczka.
A zobacz, ile typów jest, kurwa.
trzydziestu dwóch zawodników. I senior, i junior.
Normalnie się nie kończy. Szereg się nie kończy.
trzydziestu dwóch i, i junior jeszcze.
I jeszcze junior tutaj.
Tak.
Ze Stolarczykiem.
Tak, z drugim juniorem.
<laughs> Z juniorem.
Ze starszym juniorem, junior starszy.
Junior starszy, tak.